Witajcie w kolejnym fotozwiadzie. Ja mam na imię Jan i mówię do Was z Norwegii. Zwykle robię dla Was filmy związane z szeroko pojętą fotografią przyrody. Dzisiaj jednak będzie trochę inny odcinek, bo chciałbym Wam opowiedzieć historię związaną z tym oknem, które tutaj widzicie, oraz z tą małą sikorką, modraszką, którą za chwilę mam zamiar wypuścić. Modraszka uderzyła w okno w Nowy Rok. No i sytuacja wyglądała dosyć nieciekawie. Ptak leżał w bezruchu na tarasie. Zabrałem go do domu. Czekałem przez około godzinę, no bo miałem nadzieję, że ptak się jakoś pozbiera i po prostu odleci. Niestety tak się nie stało. Zabrałem więc ptaka na noc do domu. Umieściłem go w klatce dla psów, bo innej klatki w tym momencie nie miałem. No i postanowiłem, że jeżeli sikorka przetrwa noc, to wtedy zobaczę, co dalej z tym ptakiem zrobić. Rano okazało się, że sikorki już w klatce nie ma, bo jakoś się wydostała. No to postanowiłem iść i ją wypuścić, bo pomyślałem, że może jednak może latać. Próba niestety nieudana. Ptak próbował podskoczyć, ale nie mógł lecieć. No i schował się w tui, musiałem go złapać jeszcze raz. Zaniosłem do domu. No i zacząłem szukać w internecie, jak teraz zaopiekować się ptakiem i jakie w ogóle ma szanse. Skontaktowałem się z lekarzami weterynarii. Większość z nich mówiła, że no niestety tak mały ptak ma małe szanse. Można operować, robią to gdzieś w Warszawie. No ja mieszkam w Norwegii, więc do Warszawy <laughs> ptaka bym nie wysyłał. Nawet gdyby ptak był zoperowany, to jest problem z usztywnieniem tak małego skrzydła. No i szanse na wyleczenie to jest jakieś 80%. W przypadku, gdy taka operacja nie zostanie przeprowadzona, ptak ma jakieś 20% szans. Nie jest to może dużo, ale zawsze to jakieś szanse. Postanowiłem więc, że sikorka spędzi u mnie jakiś czas. Zorganizowałem klatkę dla ptaków, jedzenie. Gdyby ktoś się zastanawiał, co taka modraszka je, no to można dać jej ziarna słonecznika. I tak próbowałem robić na początku, ale no nie za bardzo chciała to jeść, ponieważ modraszki preferują bardziej jednak owady. I zdobyłem dla niej larwy mączniaka. Kupiłem tego pół kilo i na tych larwach mączniaka sikorka przeżyła u mnie do marca. Ponieważ nie byłem pewny, czy to jest samiec, czy samica, sikorka dostała na imię Korek, no i tak sobie u mnie siedziała. W lutym w zamkniętym pomieszczeniu w piwnicy sprawdziłem, że sikorka jednak lata. Postanowiłem więc ją wypuścić. Zaprosiłem więc do domu znajomego ornitologa.
Ja, den er sprek. Det er bra. Her da.
O.
Sånn. Da tar vi den ringen der som er nummer 2.
Sikorka otrzymała obrączkę. Została zarejestrowana.
Den er 70.
Skal vi se på først på nebbet. Og nå ser du at på nebbet her så er her en liten overlapp. Her er det så lite at jeg antar at dette var en ungfugl i fjor. Når meisene og en del andre fugler vokser, så er ikke nebbet fullt utvokst. Når den blir eldre, så får overnebbet, blir det lenger enn undernebbet. Og denne har nesten ingenting av det. Da vet jeg at dette er en ung fugl. Se her. Her har de en lys flekk her. Den er veldig liten på den her. Og det indikerer, som du sier, at dette er ei hoe. Fordi at har den en stor hvit, stor lys flekk her som er mer enn 10 millimeter her, som her bortpå, så er det en hanne. Men jeg kan ikke si det med 100% sikkerhet, men jeg sier at det er mye mulig at det er det. Her nå ser du at det har fått samme farge her nå, nedpå her. Og det er også et tegn på at dette nå er en utvokst fugl, det vil si altså han er ferdigfarga. For disse her håndsvingfjørene som vi har her, dem er på en ungfugl grå. Så denne her har nå voksen fjærdrakt. Den bruker en hanne er også gjerne litt klarere blå enn denne. Så den er veldig, veldig fin liten meis da.
Wystawiałem modraszkę tutaj na taras, żeby się trochę zaaklimatyzowała. Prawie natychmiast przyleciał do niej adorator, także <laughs> jeśli ją wypuszczę, to samotna nie będzie. Trochę mi będzie przykro pożegnać się z korkiem. No już się trochę przyzwyczaiłem, no ale trzeba ją wypuścić. Jej miejsce jest na wolności, a nie w klatce.
Trochę się ociągałem z tym wypuszczaniem, no bo tak jak wspomniałem, trochę się przyzwyczaiłem. No i było też jakieś pół metra śniegu, więc nie chciałem wypuszczać sikorkę w takich podłych warunkach. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień, więc myślę, że już nadszedł czas, żeby uwolnić ptaka. Jak widać, wielbicieli jest dużo, podlatują nawet tutaj w momencie, kiedy ja do was mówię. No to chyba czas wypuścić korka na wolność. <laughs> A, zapomniałem powiedzieć. Normalnie ptaki otrzymują obrączkę na lewej łapce. Moja sikorka, <laughs> powiedzmy moja, ma obrączkę na prawej łapce. Także z daleka będę mógł odróżnić, czy to jest ta moja sikorka. No dobra, czas wypuścić, bo już się adoratorzy niecierpliwią. Uwaga, wielka chwila. Pewnie zaraz odleci. No, no leć. Odsunę się, bo chyba się boi. Poszła. Będzie dobrze, będzie latać. A od razu się przywitała. Poleciała. Nie wiem, czy została zaatakowana, czy przywitana. No ale to już nie mój problem. Niech natura robi porządek. <laughs> No to korek odleciał, odzyskał wolność. W pełni sprawny. Siedzi tam sobie na drzewie. Myślę, że jest tak piękny dzień, że nie będzie problemu i bardzo szybko ptak z powrotem zaaklimatyzuje się do życia na wolności. Tak wyglądają te robaki, które jadł korek. Ponieważ trochę mi tu ich zostało, to dam je innym sikorkom. A co, niech też się najedzą. No, zaraz pewnie przylecą i będą je jadły. No dobra, korek wypuszczony. Mam nadzieję, że założę gniazdo tutaj w tych budkach, które mam zawieszone. Ja idę zjeść obiad, a my zobaczymy się już niebawem w kolejnym odcinku Fotozwiadu. Do zobaczenia, cześć!